W historii ludzkości pojawiały się maszyny realizujące najróżniejsze zadania, ale społeczną wyobraźnię od zawsze rozpalały podróże w kosmos. Dzisiejszy materiał poświęciłem cichym bohaterom tych podróży, którzy pomimo unikania blasku medialnych fleszy są nieodłącznymi elementami kosmicznej eksploracji. Poznajcie najcięższy na świecie pojazd z własnym napędem, czyli Crawler Transporter numer dwa oraz jego starszego brata. Zaczynajmy! Rozwój technologii, który nastąpił podczas drugiej wojny światowej, sprawił, że ludzkość coraz częściej zerkała na nocne niebo, marząc o możliwości lotów poza ziemską atmosferę. W czasie zimnej wojny i dalszego rozwoju chęć wzajemnej rywalizacji sprawiła, że dwa największe mocarstwa na Ziemi obrały sobie za cel wyścig o podbój kosmosu. Pierwszy sztuczny satelita Sputnik jeden, wystrzelony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, i Jurij Gagarin, czyli pierwszy człowiek w przestrzeni kosmicznej, sprawili, że to Rosjanie triumfowali. Ale Amerykanie nie powiedzieli ostatniego słowa i postanowili zawiesić poprzeczkę naprawdę wysoko. Dać temu wyraz miała słynna przemowa ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Kennedy'ego, której meritum był plan wylądowania na powierzchni Księżyca do końca lat sześćdziesiątych. Tak też w sześćdziesiątym pierwszym roku Amerykanie zainicjowali program Apollo. Pomimo olbrzymiego niepowodzenia misji Apollo jeden projekt kontynuowano, aż w końcu podczas ósmej próby nastąpił przełom. Misja Apollo osiem okazała się być olbrzymim sukcesem, a astronautom udało się okrążyć Księżyc jako pierwszym w historii. W końcu ostateczny cel osiągnięto podczas misji Apollo jedenaście, a Amerykanie pomimo niebotycznych kosztów projektu dopięli swego w wyścigu kosmicznym. Symbolem projektu była mierząca ponad sto dziesięć metrów superciężka rakieta nośna Saturn pięć, która pozwoliła astronautom opuścić atmosferę w wyścigu na Księżyc. Bardzo udana konstrukcja zespołu pod kierownictwem Wernera von Brauna odbyła łącznie trzynaście lotów, z czego aż dziesięć załogowych. Saturn pięć imponował możliwościami jako największa rakieta w typoszeregu. Po zakończeniu operacji montażu łączono ją z innymi podzespołami wahadłowca na terenie Centrum Kosmicznego imienia Johna Kennedy'ego, a bardziej precyzyjnie w budynku zwanym Vehicle Assembly Building. Swoją drogą jest to wizytówka NASA i jednocześnie jeden z największych budynków na świecie. W tym miejscu nasuwa się pytanie, jak przetransportować gotowy do wystrzelenia wahadłowiec z budynku W A P do oddalonego o blisko siedem kilometrów stanowiska startowego trzydzieści dziewięć? To samo pytanie zadawali sobie kierownicy projektu, a z odpowiedzią przyszła firma Marion Power Shovel. I tu bez zaskoczenia z siedzibą w Marion w stanie Ohio, która swojego czasu uchodziła za jednego z największych producentów maszyn dla przemysłu górniczego i budowlanego. W ramach ciekawostki firma ta w dziewięćdziesiątym siódmym roku została przejęta przez Bucyrus International. Kojarzycie tę markę, prawda? Firma przedstawiła swoją koncepcję, bazując na częściach wyprodukowanych przy współpracy z Rockwell International. Ostatecznie projekt został zaakceptowany przez NASA w czerwcu sześćdziesiątego trzeciego roku, a po wielu testach pierwszy z braci Crawlerów rozpoczął służbę dwa lata później. Natomiast w sześćdziesiątym szóstym roku dołączyła do niego bratnia konstrukcja.
W momencie wejścia do służby crawlery były największymi pojazdami lądowymi na świecie, bez podziału na źródło zasilania, ale z czasem utraciły ten tytuł na rzecz zasilanej zewnętrznie niemieckiej koparki bagger dwieście osiemdziesiąt osiem, którą następnie zdetronizował model dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Swoją drogą w niedalekiej przyszłości pojawi się materiał na temat tych kolosów, a my wracajmy do tematu. Koszt budowy crawlerów wynosił czternaście milionów dolarów za sztukę, a w ramach ciekawostki oba pojazdy otrzymały nieoficjalne nazwy Hans i Franz. Wraz z końcem budowy pierwszego crawler transportera w listopadzie sześćdziesiątego czwartego roku oddano do testów drogę, która przyjęła oficjalną nazwę Crawlerway, a bardziej potocznie Droga do Księżyca. Jej zadaniem było połączenie hali montażowej W A P ze stanowiskiem startowym. Od strony funkcjonalności składa się z dwóch pasów o szerokości dwunastu metrów każdy, odseparowanych poprzez piętnastometrowy pas zieleni. Do przygotowania warstwy wierzchniej drogi wykorzystano skały z dna rzeki Alabama. Wybór ten został poparty wieloma testami, podczas których brano pod uwagę kształt, twardość czy też odporność na ścieranie materiału. Całkowita grubość wszystkich warstw użytych do budowy Crawlerway wynosiła blisko dwa i pół metra. Projektanci przewidzieli, że po pierwszych próbach przejazdu crawlera pod obciążeniem droga powinna osiąść o co najmniej siedem i pół centymetra. Po przeprowadzonej próbie wypełniono koleiny, a drogę ponownie wyrównano. Poznaliście krótką genezę powstania crawlerów. Przyjrzyjmy się zatem bliżej ich konstrukcji, oczywiście zaczynając od wymiarów. Ale zanim to nastąpi, mam ważną informację. W tej części materiału posługiwał się będę danymi dotyczącymi drugiego z braci crawlerów, już po modyfikacjach, których celem było wsparcie programu Artemis, ale dla wszystkich głodnych wiedzy w opisie umieściłem odnośniki do obu artykułów, gdzie znajdziecie informacje dotyczące również pierwszego crawlera. Skoro tę kwestię mamy już wyjaśnioną, to wracajmy do wymiarów. Crawler mierzy blisko czterdzieści metrów długości oraz niemalże trzydzieści pięć metrów szerokości. Jego wysokość jest natomiast regulowana w przedziale od sześciu do ośmiu metrów, w zależności od aktualnego trybu pracy. Dodatkowo oba crawlery zostały wyposażone w hydrauliczny system poziomujący platformę, co jest niezwykle ważne podczas transportowania wysokich rakiet nośnych. Bazowa waga obu egzemplarzy opiewała w okolicach dwóch i ośmiu dziesiątych tysiąca ton, ale ze względu na potrzebę transportowania ciężkich rakiet nośnych Space Launch System, drugi z crawlerów po modyfikacjach uzyskał masę blisko trzech tysięcy ton, co dla zobrazowania skali odpowiada wagowo trzynastu statuom wolności. Oczywiście o ile internetowe dane pokrywają się z rzeczywistością. Wraz z modyfikacjami nośność crawler transportera numer dwa osiągnęła blisko osiem tysięcy dwieście ton, czyli o około połowę więcej niż pierwotnie. Czysto hipotetycznie pozwoliłoby to na bezproblemowe przetransportowanie przez platformę jezdną dwudziestu sztuk w pełni załadowanych Boeingów siedemset siedemdziesiąt siedem, zakładając, że udałoby się je wszystkie jakimś cudem pomieścić.
Bohaterowie dzisiejszego materiału nie są demonami prędkości. Załadowana platforma osiąga zawrotną milę na godzinę, natomiast w drodze powrotnej może poruszać się dwa razy szybciej. Przyjmując, że stanowisko startowe numer trzydzieści dziewięć B jest oddalone od budynku W A P o cztery i dwie dziesiąte mili, dostarczenie rakiety to naprawdę czasochłonna podróż. Warto wspomnieć, że od wprowadzenia do służby aż po dwa tysiące osiemnasty rok, czyli datę publikacji broszury NASA, na której w dużej mierze opieram swój materiał, Crawler dwa pokonał łącznie blisko dwa i pół tysiąca mil. Natomiast każdą podróż kontroluje zespół inżynierów i techników odpowiedzialnych za poszczególne podzespoły, co w razie awarii dzięki systemowi szybkiego reagowania może uchronić przed katastrofą. Teraz pozwólcie, że zagłębię się nieco bardziej w konstrukcję crawlerów. Podwozie platformy składa się z czterech gąsienicowych układów bieżnych, każdy wyposażony w dwie gąsienice o wysokości około trzech metrów i masie dziewięciuset kilogramów. Za napęd pojedynczego układu odpowiadają cztery silniki trakcyjne o mocy trzystu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych każdy, przy przełożeniu układu napędowego rzędu sto sześćdziesiąt osiem do jednego. Do zasilania jednostek elektrycznych wykorzystano generatory prądu stałego o mocy tysiąca kilowatów każdy, a te sprzęgnięto z dieslowskim szesnastocylindrowym silnikiem Alco model dwieście pięćdziesiąt jeden C o mocy dwóch tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych. Podsumowując, z jednostką spalinową sprzęgnięte są dwa generatory, natomiast każdy z nich zasila cztery silniki trakcyjne układu bieżnego, a na pokładzie crawlera znajdują się łącznie dwa takie zestawy. Do zasilania pozostałych układów znajdujących się na pokładzie platformy początkowo wykorzystano dwa generatory prądu przemiennego o mocy siedmiuset pięćdziesięciu kilowatów każdy, ale podczas eksploatacji technologicznego postępu okazało się, że moc, którą generują, jest niewystarczająca. Postanowiono więc wykorzystać zamiennie dwa generatory o mocy tysiąca pięciuset kilowatów każdy, sprzęgnięte z dwoma szesnastocylindrowymi silnikami marki Cummins, każdy o mocy dwóch tysięcy dwustu dwudziestu koni mechanicznych. Oczywiście ilość wykorzystanych silników wysokoprężnych sprawia, że crawlery przejawiają olbrzymi apetyt na olej napędowy. Mając to na uwadze, bohaterów dzisiejszego materiału wyposażono w zbiorniki o pojemności niecałych dziewiętnastu tysięcy litrów, a spalanie wynosi około cztery litry na każde dziesięć metrów przebytej drogi. Dodatkowo crawlery zostały wyposażone w dwie kabiny sterujące, umiejscowione na wierzchołkach przekątnej platformy. Dzięki takiemu zabiegowi uniknięto żmudnej, a co ważniejsze problematycznej operacji zawracania podczas powrotu do budynku W A P. Przechodząc do układu hydraulicznego, wyposażono go w zbiornik płynu o pojemności blisko dziewięciu i pół tysiąca litrów, a znajdujący się w obiegu czynnik przepływa przez dwanaście pomp odpowiedzialnych za sterowanie i poziomowanie crawlera. Tym sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału. Tak jak wspomniałem na samym początku, na tle wahadłowców i olbrzymich rakiet nośnych nasi bohaterowie znikają w cieniu, wykonując żmudną, ale niezbędną pracę dla programu NASA i eksploracji kosmosu. Z mojej strony zachęcam do subskrybowania kanału, a widzę, że jest nas coraz więcej i nie ukrywam, bardzo mnie to cieszy. Do następnego, trzymajcie się, cześć!